Mimo problemów organizacyjnych związanych z występem gwiazdy i obsługą koncertową imprezy, jak mówi wiceprezydent Krzysztof Soska, wszystko jest on time. The Tall Ship Races 2013 w Szczecinie odbędą się pomiędzy 2 a 5 sierpnia i będą wielkim wydarzeniem muzycznym, żeglarskim, turystycznym oraz wielkim wyzwaniem logistycznym dla Szczecina. Szacuje się, że nasze miasto może odwiedzić nawet ponad 2 miliony turystów. W mieście ustawione będą 3 sceny.
Planujemy trzy sceny funkcjonujące przez 4 dni, 4 dni regatowe. Strefa dziecięca. Plac Mickiewicza stanie się taką jedną dużą strefą działań artystycznych dla dzieci. Planujemy tam oprócz sceny dziecięcej, planujemy również działania warsztatowe. Po drugiej stronie Odry planujemy kolejną scenę, scenę na Łasztowni, również funkcjonującą przez wszystkie 4 dni regatowe. W piątek drugiego planujemy tam prezentację szczecińskich artystów.
Logistyka i infrastruktura to dwa słowa, które spędzają sen z powiek osobom, które przygotowują sierpniowy finał regat. Wiadomo już, że miejsca w hotelach są porezerwowane, a ludzie bukują miejsca w okolicznych gminach, a nawet akademikach szczecińskich uczelni. Miasto przygotowuje także plan wyłączenia z ruchu niektórych ulic. Wiadomo już o pewnych szczegółach.
Jana Skolna to tak naprawdę duża scena, o której będziemy rozmawiali z kolejnymi podmiotami, wraz z wydzielonym terenem imprezy masowej. To również tradycyjnie Wesołe Miasteczko, ciągi handlowe i atrakcje związane na przykład z artystami ulicy, takie akcje flashowe, pop-upowe. Nowością na tej imprezie będą dwa mosty pontonowe.
Sierpniowe regaty to przede wszystkim spektakularne wydarzenie żeglarskie, które przyciągnie do naszego miasta największe jednostki z całego świata.
Zgodnie z kontraktem podpisanym ze stroną angielską w nocy z 31 lipca na 1 lipca stan gotowości, wszyscy jesteśmy gotowi do działania. Cała infrastruktura musi czekać na żaglowce. Sądzę, że pamiętacie Państwo rok 2007, poranek, mgła jeszcze nad wodą, wpływał Cuauhtémoc, strzały armatnie, muzyka, parada rejowa. W tym roku sądzę, że to wydarzenie poprzedzi szybsza wizyta Daru Młodzieży,
Infrastruktura żeglarska jest już częściowo gotowa, ale część prac trwa nadal. Ostateczny kształt i teren, jaki będzie zagospodarowany w sierpniu, nie jest jeszcze znany.
czyli cała strona Wałów Chrobrego, Nabrzeże Starówka i dwa fragmenty Nabrzeża Bułgarskiego. Mamy nadzieję, że jeśli proces inwestycyjny na Chłodni będzie przebiegał prawidłowo, że ta przestrzeń pomiędzy tymi dwoma odcinkami też będzie nam dostępna, bo nie ukrywam, że bardzo, bardzo jej potrzebujemy.
Prace więc idą pełną parą i choć nie wszystko idzie zgodnie z planem, pozostaje mieć nadzieję, że zgodnie z zapowiedziami sierpniowy zlot wielkich żaglowców The Tall Ship Races 2013 w Szczecinie będzie wielkim turystycznym wydarzeniem, które rozsławi nasze miasto na cały świat, a nie będzie wielką organizacyjną wpadką. Przed nami 6 miesięcy intensywnej pracy.